Wydawnictwo Skarpa Warszawska przedstawia Anna Lee Huber, Siostry z Titanica. Przełożyła Agnieszka Kalus. Czyta Klaudia Bełcik. Mojej kuzynce Jackie dziękuję, że jesteś wspierającą, wierną i niesamowitą przyjaciółką. Występują rodzina Fortunów z Winnipeg w Kanadzie. Mark Fortune, 64-letni milioner, zawdzięczający wszystko własnej pracy. Mary, 60 lat, matka szóstki dzieci. Flora, 28 lat, zaręczona z Crawfordem Campbellem, bankierem. Alice, 24 lata, zaręczona z Holdenem Allenem, agentem ubezpieczeniowym. Mabel, 23 lata, związana z Harrisonem Driscollem, muzykiem z Minnesoty. Charlie, 19 lat. Robert, 34 lata, żonaty z Almą, mieszka w Vancouver. Clara, 30 lat, żona Herberta Hattona. Chess Kinsey, odnoszący sukcesy tenisista i prawnik z Nowego Jorku. William Sloper, miły młody człowiek z Connecticut, którego państwo Fortunowie poznali podczas podróży do Europy. Trzej muszkieterowie, sympatyczni kawalerowie podróżujący z państwem Fortunami z Winnipeg. Thompson Beatty, przyjaciel Flory. Thomas McCaffrey pochodzi z Irlandii. John Hugo Ross zapadł na dyzenterię w Egipcie. Thomas Andrews, budowniczy statków i inżynier, który zaprojektował Titanica. J. Bruce Ismay, dyrektor zarządzający White Star Line. Oficerowie i załoga Titanica. Kapitan E. J. Smith. Pierwszy oficer William Murdoch, Szkot. Drugi oficer Charles H. Lightoller, Lights. Piąty oficer Harold J. Lowe, Walijczyk. Dr William O'Laughlin, chirurg pokładowy. Stewart Ryan, stewardesa Bennett, stewardesa Mary Sloan. Pułkownik Archibald Gracie, uprzejmy autor książki o wojnie secesyjnej. Pan i pani Straussowie, były kongresmen i współwłaściciel domu towarowego Macy's i jego żona. Jacques i May Futrelowie, autor popularnych historyjek kryminalnych o maszynie myślącej i jego żona, również pisarka. Charlotte Drake Cardeza, zamożna wdowa, zarezerwowała jeden z luksusowych apartamentów. Thomas Cardeza, 36-letni syn Charlotte.
Pułkownik John Jacob Jack Astor i Madeline Astor, najbogatszy człowiek na Titaniku i jego druga żona. Karl Behr, gwiazda tenisa, podróżuje do Europy za panną Helen Newsom, którą zamierza poślubić. Sir Cosmo Duff Gordon, szkocki baronet i sportowiec. Lady Duff Gordon, projektantka mody Lucille. Helen Churchill Candy, pisarka, projektantka wnętrz i sufrażystka. Margaret Brown, lwica salonowa i filantropka z Denver. Helen Newsom, 19-letnia przyjaciółka siostry Karla Behra. Państwo Beckwithowie, matka i ojczym Helen. Państwo Ryersonowie i ich dzieci podróżują do domu po tragicznej śmierci najstarszego syna. Państwo Feyerowie, J.B. Feyer, wiceprezes Pennsylvania Railroad Company. Żona Marianne, 17-letni syn Jack. Quick Baxter, były hokeista z Montrealu, towarzyszący matce i siostrze w drodze z Europy do domu i w tajemnicy wiozący swoją kochankę, Bert Main, żeby się z nią ożenić. Pani Helen Baxter, zamożna wdowa z Montrealu. Z. Baxter Douglas, siostra Quigga. Państwo Hayesowie, pan Charles Melville, prezes kanadyjskich państwowych linii kolejowych i jego żona Clara Jennings. Orian i Thornton Davidsonowie, córka państwa Hayesów i jej mąż. Francis Brown, fotograf amator, który podróżował Titanikiem z Southampton do Queenstown. Podpułkownik Arthur Peuchen, prezes Standard Chemical Company i oficer w Queen's Own Rifles z Toronto. Dr Alice Lider, lekarka prowadząca prywatną praktykę w Nowym Jorku. Pani Margaret Swift, przyjaciółka dr Lider, ukończyła prawo. Mary Young, towarzyszka pani White, kiedyś uczyła muzyki dzieci Roosevelta. Ella White, zamożna wdowa podróżująca z panną Young. Państwo Allisonowie z rodziną. Młody milioner Hudson, jego żona Bessie, dwuletnia córka Lorraine, 11-miesięczny syn Trevor. Alice Cheever, nowa niania Trevora. Henry B. i René Harry Harris, dyrektorzy teatru i producenci z Nowego Jorku. Hugh Woolner, angielski przedsiębiorca, adorator pani Candy. Harry Widner, bibliofil i przedsiębiorca, syn George'a i Eleanor Widnerów.
Dr Washington Dodge, lekarz i bankier z San Francisco. Harry Markland Molson, najbogatszy Kanadyjczyk na pokładzie Titanica. Przeżył dwie katastrofy morskie. Dorothy Gibson, modelka i gwiazda filmowa. Michael i Edmond Navratilowie, dwóch chłopców podróżujących z ojcem pod przybranym nazwiskiem Hoffman. Neshan Krekowian, Armeńczyk imigrujący do Kanady, podróżuje trzecią klasą. Prolog. 12 lutego 1912 roku. Kair, Egipt. Alice Fortune była urzeczona. Robiła co w jej mocy, żeby się nasycić tym, co ją otaczało. Od pokrytych bujną zielenią gałęzi niskopiennych palm w kamiennych donicach stojących po obu stronach szerokich schodów, poprzez kafelki na podłodze tarasu w jaskrawych odcieniach niebieskiego, zieleni i pomarańczu, aż po lekki wietrzyk przesycony zapachami jaśminu i fig, poruszający kosmykami jej włosów, które wyswobodziły się ze spinek i łaskotały ją po karku. To uczucie było dla niej nowe, to pragnienie, żeby zobaczyć, poznawać i doświadczać wszystkiego wokół. Nigdy nie oddaliła się od domu dalej niż do Toronto, więc jej apetyt na eksplorację był nienasycony. Niestety jej matka chciała odpocząć od upału, a reszta rodziny postanowiła dołączyć do niej. Alice była jednak zbyt podekscytowana, żeby się położyć. Nie, kiedy wciąż miała tak wiele do odkrycia. Co prawda nie mogła opuścić hotelu, ale gdy w przypominającym świątynię holu zjawił się przyjaciel rodziny i współtowarzysz podróży, powracający z porannej przechadzki, skwapliwie skorzystała z możliwości wymigania się od pokutnego wyglądania przez okno, podczas gdy jej siostry zażywały drzemki. W taki właśnie sposób znalazła się na werandzie hotelu Shepherds w sercu Kairu, gdzie popijała herbatę z przystojnym, jasnowłosym Williamem Sloperem z Connecticut. Uśmiechnął się do niej pobłażliwie, gdy uniosła szklankę z zimną herbatą hibiskusową i spojrzała na niego, chyba po raz pierwszy, odkąd usiedli przy ratanowym stoliku. Inny mężczyzna mógłby się poczuć urażony brakiem jej uwagi, ale nie William. Był niepoprawnym flirciarzem, chociaż zupełnie nieszkodliwym. Poza tym zachowywał pogodę ducha i nie brał tego zbyt poważnie. Roześmiała się, a jej śmiech rozbrzmiał wyraźnie na tle ściszonych, kulturalnych głosów oraz łoskotu wózków i samochodów jadących ulicą.
Nie wyobrażam sobie, aby mogła pani wypić herbatę na tarasie swojego domu w Winnipeg o tej porze roku, zauważył. Dobry Boże, nie, zgodziła się. No chyba, że chciałabym zamarznąć na kość w ciągu kilku sekund. Muszę jednak przyznać, że Winnipeg zimą ma także swoje zalety. Poczuła się zobowiązana do wyrażenia lojalności w stosunku do swojego miejsca zamieszkania, chociaż w tej chwili nie mogła sobie przypomnieć żadnej z jego zalet. Sloper mruknął coś pod nosem i skinął głową. Domyślam się, że nie potrzebujecie tam lodówek. Uśmiechnęła się. Wydaje mi się, że w Connecticut nie jest o wiele cieplej. Dlatego też jestem tutaj, a nie tam. Upiła łyk herbaty. Było w niej dość cukru, by poczuć smak hibiskusa, ale za mało, by stłumić jego cierpkość. Sądziłam, że jest pan poszukiwaczem przygód. Tak, ale zawsze najlepiej wyruszać na podbój świata zimą. Jasnoniebieskie oczy Williama zalśniły pod rondem kapelusza Panama. I wracać do Nowej Anglii w chwili, gdy żonkile zapowiadają nadejście wiosny. Alice nie była w stanie zbić tego argumentu, ponieważ najwyraźniej jej ojciec, Mark Fortune, miał to samo na myśli, kiedy zaskoczył całą rodzinę tą wycieczką. Grand Tour po Europie i krajach śródziemnomorskich. Pozornie powodem była nagroda dla młodszego brata z okazji ukończenia szkoły, ale wszyscy zostali zaproszeni do uczestnictwa. Namówienie czworga najmłodszych dzieci Fortune, by dołączyły do takiej ekstrawaganckiej podróży, nie było trudne. Nawet Flora, starsza o 4 lata siostra Alice, z chęcią przełożyła swój wiosenny ślub, żeby z nimi wyjechać i służyć jako przyzwoitka trójce młodszego rodzeństwa. Ale oczywiście Flora już była taka obowiązkowa. Zawsze zgadzała się na wszystko, co wymyślili rodzice. Państwo Fortunowie wsiedli do pociągu w Winnipeg zaraz po rozpoczęciu nowego roku i popłynęli z Nowego Jorku do Triestu na statku Franconia, obsługiwanym przez Cunard. Tam właśnie poznali Williama Slopera, a także kilkunastu innych Kanadyjczyków wyruszających na wakacje. Niektórzy z nich mieli podążać tą samą trasą, co mieszkańcy Winnipeg, przez Włochy do Egiptu, gdzie zatrzymali się w kairskim hotelu Shepheard's. Wszyscy, którzy się liczyli, zatrzymywali się w Shepheard's, kiedy byli w Kairze, a przynajmniej stołowali się w jego znakomitej restauracji. Kiedy wyjeżdżacie? Zapytał William. Alice wiedziała, że ma na myśli wycieczkę łodzią w górę Nilu do Luksoru i Teb, ponieważ przez ostatnie pół godziny mówiła o świątyniach i piramidach.
Za kilka dni. Odwróciła się i omiotła wzrokiem innych gości zasiadających przy stolikach na tarasie po obu stronach głównego wejścia do hotelu. Większość z nich zgromadziła się pod markizą chroniącą przed silnymi promieniami słońca, ale dwie panie w sukniach z cienkiego materiału zasiadły pod gałęziami niskopiennej palmy na werandzie, częściowo w cieniu, częściowo w przefiltrowanym przez gałęzie słońcu. Dzisiaj po południu udajemy się do Muzeum Egipskich Starożytności. Może pan do nas dołączyć? Być może tak zrobię, powiedział. Z hotelu wyłonili się goście. Najpierw się zatrzymywali, aby przyzwyczaić wzrok do jasnego światła słonecznego. Nawet cień na tarasie nie pomagał, gdy wychodziło się z zacienionego, eleganckiego wnętrza z alabastrowymi kolumnami, zwieńczonymi lotosowymi kapitelami, pełnego marmurowych i hebanowych elementów wyposażenia. Elegancko ubrana para zamrugała kilkakrotnie, po czym ruszyła po wykafelkowanej podłodze, a następnie zeszła po schodach na ulicę, gdzie czekał na nich samochód. William ponownie wspomniał o upalnej pogodzie, ale Alice słuchała go tylko jednym uchem, ponieważ zainteresował ją niewielki mężczyzna w brązowym fezie, który stanął po drugiej stronie balustrady i rozmawiał z elegancką parą. Cokolwiek im mówił, wytwornie ubrany mężczyzna nie chciał go słuchać, ponieważ odwrócił się od niego i pomógł kobiecie wsiąść do pojazdu. Nagle uwagę Alice przyciągnął klakson przejeżdżającej ciężarówki. Odwróciła się i przyglądała ciągnionemu przez osiołka wózkowi, którego woźnica podniósł rękę i krzyknął coś w odpowiedzi. Kiedy spojrzała ponownie, odkryła, że niski mężczyzna patrzy na nią. Na jego ustach pojawił się lekki uśmiech, gdy przełożył rękę przez metalową barierkę, by wykonać w jej stronę przyzywający gest. Z początku się zastanawiała, czy to nie kolejny uliczny sprzedawca, który zachwala swoje towary przechodniom, ale on niczego nie trzymał w rękach. Poza tym taki handlarz nie mógłby oferować swoich towarów tak blisko hotelu. Czego on, pana zdaniem, chce? Zapytała mimochodem. William spojrzał w tym samym kierunku, a mężczyzna ponownie wykonał przyzywający gest. No cóż, prawdopodobnie chce pani powróżyć. Wróżył już ktoś panience? Nie, ale... Nie była pewna, czy matka i ojciec by się na to zgodzili. Podobnie jak jej starsza siostra Flora, ale w końcu wyjechali w tę podróż, żeby doświadczać innych kultur i kontynentów. Och, to chyba nic złego. A zatem go przyprowadzę, odparł William z uśmiechem.
Alice wygładziła dłońmi spódnicę w kolorze bławatka, rozprostowując zagięcia i uważając, żeby nie przesunąć rękawiczek, które złożyła na podołku. Po czym poprawiła słomkowy kapelusz z szerokim rondem, bo nagle poczuła się równie zdenerwowana jak podekscytowana. Ciemną skórę egipskiego jasnowidza przecinały zmarszczki, a jego szaty były zakurzone, ale oczy lśniły ciepłem i serdecznością. Ukłonił się grzecznie, po czym przemówił melodyjnym głosem z silnym akcentem. Czy panienka chciałaby, żebym wyczytał jej przyszłość z dłoni? Podała mu rękę, patrząc z zainteresowaniem, jak ją odwraca i przygląda się wnętrzu dłoni, przesuwając krótkimi palcami po liniach. William poprawił szarą lnianą marynarkę i usiadł na swoim krześle, puszczając do niej oko. Grozi ci niebezpieczeństwo za każdym razem, gdy podróżujesz po morzu. Alice ponownie spojrzała na wróżbitę i zauważyła, że dobry humor mężczyzny się ulotnił. Widzę, jak dryfujesz po oceanie na otwartej łodzi. Ciągnął, jakby przemawiał do niej z dużej odległości. Stracisz wszystko oprócz życia. Zostaniesz ocalona, ale inni będą zgubieni. Cisza, która zapadła po tym oświadczeniu, przerwana była tylko stukaniem oślich kopyt i brzdękiem zastawy stołowej. Alice miała wrażenie, że zimny wiatr chłodzi jej kark oraz ramiona. Z całych sił musiała się powstrzymać, żeby nie zareagować na tę wróżbę. Na szczęście na Williamie nie zrobiła podobnego wrażenia. Roześmiał się głośno. Jakież to złowieszcze, nie sądzisz? Mam dla ciebie pewną radę, staruszku, zniżył głos. Przepowiadaj szczęśliwą przyszłość, jeśli chcesz, by dobrze ci płacili. Taką wypełnioną biciem ślubnych dzwonów, złocistymi zachodami słońca oraz tupotem małych stópek. W tym momencie Alice sięgnęła do portmonetki, by wyjąć monetę i podała ją wróżbicie, który nie zareagował na słowa Williama, tylko cały czas przeszywał ją wzrokiem. Skinął głową, cofnął się, odwrócił i zbiegł po schodkach, a następnie zniknął w tłumie ludzi spacerujących ulicą. Co za zabawny mały człowieczek. William się roześmiał, kręcąc głową. Alice podniosła rękę, by dotknąć sznura pereł udrapowanych wokół szyi i nie odrywając wzroku od miejsca, w którym wróżbita zniknął jej z oczu, żałowała, że jej narzeczony, Holden, nie dotrzymuje jej towarzystwa. Wiedziałby, co powiedzieć. Chociaż uważała się za logicznie myślącą osobę, nie poddającą się przesądom ani wybujałej fantazji, nie mogła zaprzeczyć, że ta przepowiednia oraz sposób, w jaki mężczyzna ją przekazał, poruszyły w niej jakieś niechciane emocje. To nie był strach, raczej nieokreślony niepokój.
William najwyraźniej to zauważył, ponieważ posłał w jej stronę niedowierzające spojrzenie. No chyba panna nie bierze na poważnie słów tego fakira, prawda? Nie, odpowiedziała z wahaniem. On prawdopodobnie będzie przepowiadał tę samą przyszłość dziesiątkom innych turystów. Ma świadomość, że Amerykanie, Brytyjczycy i Kanadyjczycy, wskazał na nią, muszą podróżować drogą morską, żeby się tu dostać. I będziemy musieli wsiąść na statek, żeby wrócić do domu. Doskonale wie, gdzie nas szukać. Rozejrzał się wokół, by podkreślić, że jest to miejsce, gdzie siedzą. To prawda, zgodziła się i w końcu udało jej się uspokoić oddech. Shepherd znajdował się w samym centrum życia towarzyskiego Brytyjczyków i wszystkich mówiących po angielsku turystów w Kairze. To było miejsce, w którym zbierali się zamożni i ważni ludzie. Zobaczył piękną, młodą kobietę chroniącą się przed ostrymi promieniami słońca i domyślił się, która z jego przepowiedni może wywrzeć na niej największe wrażenie. Czy naprawdę tak to działa? Zapytała, nie mogąc zaprzeczyć, że wyjaśnienie Williama dodało jej otuchy. Nie, żeby bezbrzeżnie wierzyła w to, że mały człowieczek potrafi odczytać przyszłość zapisaną na jej dłoni. Słysząc, że jej bardziej obeznany kompan całkowicie odrzuca przepowiednie fakira, poczuła ulgę. Popatrzył na nią niemal protekcjonalnie. Obawiam się, że tak, moja droga. Skinęła głową, wstydząc się trochę swojej naiwności, i uniosła szklankę z herbatą. Zmarszczyła brwi, patrząc na jej ciemnoróżową zawartość. To dość okrutne z jego strony, że przepowiada taką okropną przyszłość. Być może, ale podejrzewam, że tak właśnie zarabia na życie i w pewnym sensie tego właśnie spodziewają się turyści. W końcu nikt nie chce usłyszeć, że jego przyszłość będzie nudna i przewidywalna. Lepiej przyprawić cię o dreszcze, niż zanudzić frazesami. Chyba miał rację. Prawdę mówiąc, nie była pewna, czy nie byłaby równie zdenerwowana, gdyby usłyszała, że wyjdzie za mąż, urodzi pół tuzina dzieci i nigdy nie ruszy się dalej niż 100 mil od swojego wygodnego domu, bo przecież takiej przyszłości się spodziewała. Nie była jednak na nią gotowa. Nie chciała zaakceptować tej rzeczywistości. Nie, kiedy miała jeszcze tak wiele rzeczy do zobaczenia podczas tej wyprawy. Za miesiąc czy dwa jej pragnienie przygody na pewno zostanie nasycone i będzie więcej niż ukontentowana takim losem. Gdyby miała o nim usłyszeć teraz, poczułaby się rozczarowana.
Czyż to nie czyniło z niej najgorszej narzeczonej na świecie, zwłaszcza po tym, gdy otrzymała ostatni list od Holdena? Był kwintesencją uwielbienia i uwagi, bardzo tęskniła za narzeczonym. Ale to nie oznaczało, że poświęciłaby radość, jaką odczuwała, mogąc zwiedzać świat. Zwłaszcza, że to mogła być jej jedyna szansa na podróżowanie. Mimo to jakaś jej część nie chciała całkowicie zapomnieć słów fakira. Wwiercały się gdzieś w tył jej głowy, niczym niechciany gość, którego nie dało się pozbyć. Jedyne, co mogła zrobić, to mieć nadzieję, że czas i szczęśliwsze wydarzenia zajmą ich miejsce. Zanim się tak stanie, będzie udawała, że o nich nie pamięta. Napiła się herbaty hibiskusowej, tak jakby od razu chciała udowodnić to sobie oraz panu Sloperowi.